Fu! Słychać? Czy nie słychać?
Słychać, dobra.
Halo.
Aż...
Sigma.
No. Witam. Tu Wolfson.
Witaj Wolfa.
Witamy w pospolitym. Eee.
MaroTheChessPlayer.
Dobra. Ty, a wiesz co? Mogę coś ci dać fajnego. Nie, tak za blok zabrał.
Edek, Edek.
Liście.
Edek, Edek. Nie, goni mnie, goni mnie. Nie, no nie, pomocy. Ej, zdechnę. Zdechnę. Fuck! No i zdechłem.
Chodź tutaj.
And I, and I indeed zdechłem.
Dobra, ej, coś ci dam, coś ci dam. Proszę, proszę, to idzie do śmieci.
No dawaj.
To wszystko, co ci dałem, idzie do śmieci.
Sam ty śmieci jesteś. Aczkolwiek dziękuję. Dziękuję. Wiesz?
To idzie do śmieci, bo ze złych bloków zbudowałem.
No to zbuduję twój pomnik. Patrz, patrz, twój pomnik.
Wiesz, że to są złe bloki? Bo muszę najpierw ten ka- e, jak to?
No.
Yy... A, nie mam nawet bunku. Yy, czekaj. To jest w skrzynce? O, no oczywiście, że nie ma. Wow! Po co ci tyle żelaza?
Ja mam siedemnaście. To niedużo.
Ale żelaza po co ci tyle? Piecu.
Żelaza, no to nawet nie jest dużo.
Nie, wcale.
Ja, ja sobie...
Ty, jak coś to zrób kilka piecyków.
Wie, wiesz na co?
No.
Kilka co? Piecyków? Dobra.
Tak.
Patrz, patrz na to, co robię. Patrz na to, co robię. Widzisz? Widzisz?
A, diamenty.
Widzisz? Nadążasz?
Ty, tak sobie nie działa. Czekaj. Paczki zasobu.
Będę miał drip ten bratku.
To. A? A. Czekaj, co? To jest.
Kurde, teraz. O, tyle komuś za...
Hmm.
Tworzy porty stworzyłem! Nie!
Co słyszysz?
Dobra, chodź, porty dostaniesz.
O, thank you.
Miałeś nic nie dostać, ale przypadkiem dwa porty. Przy, przypadkiem dwa porty stworzyłem. Miałeś nic nie dostać.
Aha!
Kurwa, sanda y, grindowałem.
Nie ty. A no tak, bo mój piasek idzie na mur, a twój idzie na...
Przepraszam ciebie.
jak to?
No, na, na dripa, na dripa.
No. No. Czyli ja idę w nasz, w naszą rzecz, ale ty już idziesz na własną.
Bo ja jestem boy.
Czekaj, muszę coś zniszczyć.
Przepraszam, dostałeś porty?
Bo ty, bo ty tutaj zbudowałeś taką rzecz.
Dostałeś porty, więc ci powiedzieć. Nowinę ci powiem.
No mów.
Mam urodziny.
Wow! Czekaj, serio?
Serek.
Serio masz? Halo?
Halo.
Serio masz? Ty, to wszystkiego najlepszego! Było wcześniej powiedzieć. Gdzie ty poszedłeś? Ty, to by... A, no i... A. Mm. Jakby ktoś się pytał? Skąd ty gości? A to moczka no tak. A, taki X P, że sobie sam zobaczysz, co tu się działo.
It's great having you here.
Tyle. Tyle. Najlepsze co jest. Bo tylko tyle. Najlepsze są. Kupuj tyle, pali tyle. Nie ma tu niczego. Idę to.
Three, two, one.
To miało być. Co? Dobra, zabijcie mnie. Zabijcie mnie. Jeszcze tylko. Co to za dziwne? Już czekam na X T. Raz, dwa, trzy. O, trzy sekundy. Tak, powiem jeszcze tu dziurę, że nawet nie wiem, gdzie co jest. Tu.
A trzy, cztery, pięć. Bądź się. Ja nie lubię kurwa. Tak! Brawo! Zgadłeś! Ach, ja uwielbiam, że on nigdy nie daje na coś, tylko zawsze albo robi armię psów, nie pokażę wam, bo nie, nie ma po prostu, albo robi sobie najlepszy set na samym początku, czyli jak tutaj. Powiedzmy ciekawe, co, co się stanie, jak dobierze się psów. Czasem używać tego. No jak to z nim współpracować? Jak on zajął, wyszedł i zajął tego villagera. Wiecie co? Inaczej to zrobię. Bo potrzebuję tego villagera. W końcu. Jest tak, muszę na to. No i odbiór. No halo. Zrobiłem ci tylko jedno piec, na tego nie, nie zrobiłeś. No, kolejna paka. I sobie też zrobię tą zbroję. On. Więc no, no dobra. Też tak myślę. Też tak myślę, wiesz? Ty sobie zbroję robisz, ja tu się meczę z murem, a ty sobie zbroję.
Dobra, napierdalamy w to.
Co?
Nie wiem. Dzieci.
Ten sobie zrobił piec.
<laughs>
Ja go proszę o piec.
Ja nie promuję przemocy. Słuchajcie, ci, którzy to oglądacie, pamiętajcie, ja nie promuję przemocy na swoim kanale, który, którego link będzie w opisie.
Ja swoje nie boję, ale już tak.
A tutaj... A jak?
Fajnie. Tak.
I have two sides.
Za karę coś zrobiłem.
I have two sides. I have two sides. Mario Mario dwa jeden trzy siedem i ten, i MaroTheChessPlayer.
Tak. A nie. Czemu ja muszę się z tobą używać?
Ale będę miał drip, bratku.
Tak.
Bratku, ja będę miał dripa.
Tak, będziesz za kilka lat.
Nie wiem, czemu ci Żydów pali, ale okej.
Nie?
Okay. Jak się nie wkurwiać.
Dobra, co ja musiałem przeżywać, jak ty powiedziałeś na Z W? Nie będziesz tego villagera. Villagera nie ma dla ciebie.
Go, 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 go. A. Masz mi go uwolnić.
Co ja z tobą przeżyłem? I zamykaj drzwi, póki jeszcze tu nic nie zrobiłem, to weź to zamykaj. Póki jeszcze nie ma dziury.
Co za myk. Jak my nawet drzwi nie mamy deklu.
Ale blokiem za to!
To jest jakaś dziura w, w ścianie.
To jeszcze mur nie. Będę właśnie teraz kopać dziurę. Będę musiał zginąć. A co ty dałeś? Mój każdy kolor. A, zrobić pitona, no.
Daj mu! Daj mu!
Śniaki.
Daj mu!
Zrobić. Ogarnąć wszystkie raz. Nie.
Go! Go!
Ogarnąć lawę i zrobić dom.
Go!
To jest jedyna normalna. O, i ogarnąć lawę i wodę. To w sumie też. To, to w sumie już jest. Jest. Zrobić dom.
Determinacja.
Tylko, tak się powiem, tylko dolna warstwa ma tutaj sens.
No, czy...
W naszym przypadku.
Co?
Tylko to na dole jest na razie dla nas potrzebne.
Co ma największy sens?
O, na dole.
Tu na dole?
Tak.
Jep. Przemoc w rodzinie, tylko na underscore ty.
Paliwa w ogóle nie mam, bo nie dałeś.
O! I te, te schody są o wiele lepsze niż...
Ej, patrz na mnie, patrz na mnie, bratku.
Nie chcę.
Bratku. Ej, bratku, bratku, chodź.
Nie. Nie.
Bratku. Bratku, chodź.
Ja tutaj robię. W przeciwieństwie do ciebie coś tutaj robię.
Dam, dam ci, dam, dam ci coś. Dam ci coś. Masz, masz. Hehehe. Ha. Jestem bogaty. Ez.
Bo ja wydaję wszystko na mur.
Ej, chcesz coś zobaczyć?
Ja... Co?
Ty wydajesz na mur, bo chcesz, by było bezpiecznie. Ja wydaję na siebie, bo ja nie potrzebuję być bezpieczny. Ja umiem walczyć.
Nie, bo ty nie potrzebujesz nic robić dla nas.
Mogę ci pokazać, jak walczyć. To przy okazji. To przy okazji.
Nic nie... Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień.
No to w czonie siedzi leń. <laughs> Yes, sir.
Ja gram. Nie sobie powiesz, że tutaj, nie wiem, jakiś twój widz przyjdzie. I zobaczy, co ty robisz.
No. Ja ci tak powiem.
Nie buduj tutaj nic.
Ja współczuję dla tych moich widzów, co tu przyjdą. Kurwa zombie!
A. Ciebie atakuje. To, to niech sobie atakuje.
Kurwa zombie, nie na mnie! Dalej, mały kurwa jeszcze. Ej, mały zombie mnie zabija. Ej, mały zombie mnie zabija.
Bardzo brawo! Tak! Zombie! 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 Zombie!
Jak go zabiję?
Zombie! Nie wiem.
I co? I co? No, no, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, dobra, mam trzy, no, mam trzy serca, mam trzy serca dał mnie. Mam dwa serca, jedno serce. Geju, nie! Mówiłem nie?
Co
Mówiłem nie? Ostrzegałem. Ostrzegałem.
Weź, niech coś mnie zabije, nie chcę mi się torturować i tam chodzić.
Chodź tu, nie zabiję cię. O kurwa, zdech. Czekaj, wezmę ci pomogę.
Specjalnie, bo nie chciałem się rzucić.
Tu wejdź.
Debilu, debil, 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 debil.
Uj, mur, mur, mur. Debil ty.
Nie, idź po, idź po bloki, idź to normalnie na craft, idź po bloki.
Debil. Nie, nie. Kurwa.
Idź po bloki, idź to normalnie na craft.
Zaraz, jedzenie, jedzenie, jedzenie.
Teraz mnie zabrał.
No dawaj kilof.
Mój bambus. To mój bambus. To mój bambuch.
Masz kilof? Czy mam po swojemu?
Nie, ja mam swój. Ja mam swój tylko.
To gdzie jest mój?
Nie wiem.
A jest. Masz szczęście. Idź po bloki, idź tu napraw.
No, mam szczęście. Mam szczęście, mam skilla.
Idź.
Czego ja nie mam, powiedz.
Ja nie mam zbroi.
Headshot. No nie bij mnie, nawet ci nie wolno, debilu. No nie! No debil, debil, down, chuj, kurwa, cwel, gej.
Stworzyłeś mnie. Weź napraw. Dlatego normalnie naprawić nie umiesz.
Jeszcze debil. Chuju, oddawaj rzeczy.
Nic ci nie zabrałem.
Przepraszam, gdzie mój... A dobra, nieważne. Przepraszam, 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 a gdzie jest... A dobra, nie, już nie, już mam, już mam. No a tak serio to dzisiaj są moje urodziny.
Wszystkiego najlepszego. Chciałem ci torta zrobić w Minecrafcie, ale nie mam z czego.
Danke, Stefan.
Zrobię ci kiedy indziej. Spóźniony trochę.
Haha, biedak. Haha, biedak. No. Wyobraź sobie. Takiego byś mnie walnął, tylko byś mnie walnął. Nie, nie, nie. Nie. Nie.
Wii!
No, no. Ty kurwa. No nie, no debil.
A, nic. Siema.
Kurwa, jeb, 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 fighter. Don't you know I'm still standing?
A, Agent wrócił z napiserii.
Kurwa.
A, tak. Pirat!
Kurwa, kurwa.
Pirat! Jak taki mądry byłeś.
S, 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 S. No skill, no skill, S, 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 no skill, no skill. S.
Weź to niszcz teraz. Niszcz. Nie ma już. Weź to niszcz.
Dziękuję. A i coś ci na koniec filmu dam. Dodam jedną rzecz.
No co, co, co mi dasz, co mi dasz, no.
No, zobaczysz sobie potem na filmie, coś ci dodam na koniec.
Okej, okej. Tylko kurwa nie rób mi face reveala, okej?
Nie, spokojnie.
Bo ja nie... No ja myślę. Ej, patrz, patrz. Robię no-scope, robię no-scope. No-scope robię.
No.
A. No. Nie no, snajper. <laughs> Nie no, snajper. Ej, no nawet ci nie walnąłem geju.
Nie.
Nie no, no. Chodzi Wolfek koło drogi, nie ma chuj.
Zawsze musi być powód, żeby cię uderzał.
No i...
Powiedz mi, zawsze musi być powód, żeby cię bić.
Na co mi dasz? E, no, powód zawsze jest, ale czy musisz? No właśnie nie musisz.
Ej, chodź zobacz, Edek wrócił.
Edek, siema Edek. Wypierdalaj Edek. Nikt cię nie lubi, Edek.
Nie.
No nie, no nie, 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 nie. No ty debil.
Dla Edka.
Ty jesteś debil jednak, wiesz? Ty debil jesteś jednak.
Pełże Edka.
A, Wolf, chodź tu.
Co to? Powiedz swoje itemy najpierw.
Wolf, Wolf.
To
Wolf, chodź, chodź, chodź za mną, chodź za mną. Wolf, nie idź tam, Wolf, nie, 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 nie idź tam.
wiecie.
Aj, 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 aj.
Weź to napraw. Dam ci itemy, weź to naprawiaj. Wiesz to.
No już mam wszystkie swoje ity.
Ale mur naprawiaj.
Już mam te swoje ity. Ale ty jesteś. Mur jeszcze mu naprawiać.
To coś to naprawiaj. O i Edek.
Kolejny dek?
A, ale za dużo tych Edków tutaj.
A, to, to ten, który, który mnie zabije. No to nie, to ja nie chcę takiego edka.
W ogóle ryby!
Łyby? Wibit? Gdzie jest Wibit?
Możemy ryby łowić przecież.
<gasps>
Ten co olśnienia dostał.
A ja, no to jak na lato.
To żegnam z tym miłym panem.
Żegnam. Pomóżcie mi!
Nara.
Wolf mnie trzymał w mojej piwnicy i zmusza do nagrywania!
Weź mnie, subskrybujcie go.
Pomocy!
Link do jego kanału będzie w opisie.
No, subskrybujcie mnie.
Happy birthday, it's your birthday.